Najpiękniejsze krajobrazy, cudowne jeziora i rzeki. Jest miejsce do odpoczynku i tysiące szlaków. Są fantastyczne owoce i zioła, są też ludzie, którzy sprawiają, że to miejsce kochają turyści. Las, wymarzony na wakacje. A my chcemy spędzić lato w lesie i przekonać Państwa, że tu znajdziecie wszystko, czego w tym czasie potrzeba.
Ale sucho, sucho jak pieprz. Lato dla leśników to trudny czas, ale i dla nas powinno być to wyzwanie, bo o las powinniśmy dbać wszyscy.
Upał, słońce i niewiele deszczu. To wszystko sprawia, że leśna ściółka staje się sucha jak kartka papieru. Wyjątkowo łatwo ją podpalić. Wystarczy chwila i las wygląda jak ten. W nadleśnictwie Czersk na początku czerwca spłonęły prawie dwa hektary lasu. To największy pożar w tym miejscu od dwudziestu lat. czternaście jednostek straży pożarnej przez dziesięć godzin gasiło ten teren. A leśnicy dogaszali go jeszcze przez kolejną dobę. Kto zawinił? Człowiek.
Co czuje leśnik, jak widzi taki płonący las albo to, co zostaje po lesie, który spłonął?
Szczerze to się płakać chce, ze względu na to, że to co widać, że runo spłonęło i tego runa nie ma, to nie wszystko. Te sosny dorodne, które tutaj są, one wszystkie, no wszystkie może nie, ale osiemdziesiąt procent z nich no obumrze.
Ile czasu, czy w ogóle ten las ma szansę się odbudować? Jeśli tak, to ile będzie się regenerował i odbudowywał?
Oczywiście yy, zregeneruje się, ale to potrwa. No będziemy się temu bacznie przyglądać. No na pewno to potrwa yy, dwa trzy lata, żebyśmy, żebyśmy tu wrócili na las, który, który zastaniemy, to by musiało być sto lat.
Pożarów lasów jest mniej niż jeszcze kilkadziesiąt lat temu, ale zdarzają się i to człowiek jest odpowiedzialny za powstawanie większości z nich. dziewięć na dziesięć pożarów powodują właśnie ludzie.
Ile pan w swoim życiu zawodowym widział takich pożarów?
No na, na szczęście dużo tego nie widziałem, z względem tego się cieszę akurat, no ale każdy przynosi dramat i ten dramat może się rozprzestrzenić no nawet i na ludzi mieszkających, no bo wiadomo, że w każdym lesie gdzieś tam zabudowania się znajdują, gdzieś jakieś domki letniskowe i tak dalej. Także no, musimy zwracać uwagę na, na to zabezpieczenie przeciwpożarowe, no i co Lasy Państwowe robią na co dzień, bo jako Nadleśnictwo Czersk wydajemy prawie rocznie pięćset siedemdziesiąt tysięcy na zabezpieczenie przeciwpożarowe, no i na walkę właśnie z takimi skutkami.
A w lasach jest cały system ochrony przeciwpożarowej.
Czy takie wieże spełniają cały czas swoje funkcje?
Oczywiście, to jest bardzo ważny element całego systemu ochrony przeciwpożarowej, bo jeżeli masz już pożar, to wiesz, że musisz go ugasić, ale najistotniejsze jest bardzo szybko go wykryć. Tutaj akurat człowiek siedzi na górze i czasami niemal dwanaście godzin wypatruje dymu, a leśnicy na dole mają za zadanie jak najszybciej zlokalizować miejsce, skąd y, pochodzi ten dym, no i sprawdzić, czy to jest dym z pożaru.
Czy to ludzkie oko cały czas jest w stanie wyprzedzić nowoczesne technologie?
No, są różne poglądy na ten temat. Ja jednak jestem zdania, że nic nie zastąpi tego właśnie ludzkiego oka, ale już technologia y, oczywiście jest też na tym etapie, że wychwytuje nam zmianę obrazu. Y, tak zwana sztuczna inteligencja, byśmy powiedzieli, wie, że piksele na obrazie nie odpowiadają temu, co normalnie powinniśmy tam widzieć i wszczynają alarm.
Toruń szesnaście, zgłoś się do trzydzieści sześć dwadzieścia.
jeden szesnaście, zgłaszam się dla trzydzieści sześć dwadzieścia.
Ode mnie z Dybowa widać ten dym pod kątem sto siedemdziesiąt cztery.
Oprócz dostrzegalni las obserwują także piloci, którzy z leśnych baz lotniczych ruszają na obloty. Samolotami w razie potrzeby mogą też gasić pożary. Są punkty czerpania wody dla wozów strażackich i samolotów, bo kranów w lesie brakuje, a zasada jest taka, że z każdego miejsca w lesie do zbiornika wody, naturalnego lub sztucznego, są maksymalnie trzy kilometry.
Są specjalnie utwardzone drogi, żeby mógł tu wjechać ciężki sprzęt strażacki. Leśnicy tworzą też przeciwpożarowe pasy zieleni, tak zwane pasy biologiczne, usuwając z lasu chrust i martwe rośliny, czy sadząc drzewa i krzewy liściaste, na przykład brzozy, które są znakomitą ochroną dla lasu. Reszta pozostaje nam, użytkownikom tych terenów.
I to też jest dla nas zadanie, chociażby żeby nie zostawiać leśnych dróg i nie wjeżdżać tym rozgrzanym autem, chociażby w taki dzień.
Zgadza się. Między innymi właśnie z tego powodu wolimy, żebyście Państwo zostawili samochód tuż przed lasem albo na specjalnie dedykowanym do tego celu miejscu, czyli na parkingach leśnych bądź miejscach postoju pojazdów, ale także zależy nam na tym, żebyście odpoczywali na łonie przyrody bez grilla, bez ogniska, no chyba że rozpalacie w wyznaczonym przez nas do tego celu miejscu. Wtedy serdecznie zapraszamy, nawet z zapałkami. Ale tych miejsc jest naprawdę niewiele, są obwarowane specjalnymi zasadami, które trzeba prze-, przestrzegać, a najlepiej w ogóle z ogniem nie wchodzić do lasu.
Koszyk z suchym prowiantem zamiast grilla, koc piknikowy i trochę rozsądku. Tyle wystarczy, żeby uratować las przed pożarem i żeby służył nam setki lat. Niby nic trudnego, a jednak wciąż trzeba o tym przypominać. Znacznie gorzej, gdy przypomina o tym spalony las.
Niby jeden las, a jednak dwa różne. Do tego nie chcemy wchodzić. Zdecydowanie wolimy ten, piękny, zdrowy, zielony. Dlatego warto pamiętać, że to przede wszystkim od nas zależy, jak ten las będzie wyglądał.